Witam bardzo serdecznie. Co zrobić, gdy kończy nam się pamięć w telefonie, brakuje nam miejsca? Możemy wejść w ustawienia i o telefonie i zobaczyć, ile mamy zajętej pamięci z dostępnego miejsca. Jeżeli już jest bardzo ciasno, to wchodzimy w tą pamięć i dowiemy się, co tak naprawdę zabiera nam naszą przestrzeń. Wybierając opcję wyczyść, przechodzimy do sprzątacza, który pokaże nam, ile mamy plików cache, zbędnych plików i najlepiej widać to w plikach cache, które przechowują stan skrótów, miniaturek do naszych aplikacji. Jednakże i zdjęcia, i wideo zabierają nam dużo miejsca, w związku z czym może backup, czyli tworzenie kopii zapasowej naszych zdjęć, wideo, muzyki albo dokumentów. I do tego idealnie nadaje się przenośny dysk S S D o pojemności dwieście czterdzieści giga, czterysta osiemdziesiąt giga. Zamiast dysku może być również pendrive, jednakże do archiwizacji zalecane są zewnętrzne dyski S S D, na przykład taki. Są to te same kości pamięci trzy D Flash NAND, co w dysku pendrive. Jednakże taki dysk zewnętrzny może mieć więcej zastosowań niż zwykły pendrive. Tutaj mamy gniazdo U S B C, które po podłączeniu kabelka dwustronnego może nam być podłączony do zwykłego U S B typu drugiego, trzeciego i również U S B C do U S B C, czyli do naszego smartfona. Taki dysk zapewnia nam trwałość, możliwość wielokrotnego zapisu oraz odporność na wszelkiego rodzaju warunki. Podłączymy go do naszego smartfona i widzimy, że od razu zaczyna działać i jest rozpoznany w naszym telefonie. Pliki oczywiście są widoczne, możemy je przenosić ręcznie lub skorzystać z dedykowanej aplikacji, która dba o regularne backupy i archiwizację naszych danych. Taki dysk przenośny jest troszeczkę większy od zwykłego pendrive'a. Po prostu jest inne rozłożenie kości pamięci oraz kontrolera dysku. Ten dłuższy ma dwanaście centymetrów, a mniejszy dwieście czterdzieści giga ma osiem centymetrów. Istnieje nawet możliwość zainstalowania systemu operacyjnego na takim dysku przenośnym i uwolnienie naszego laptopa z zajętej pamięci przez Windowsa. A, a można mieć nawet zainstalowanego Linuxa i z takiego dysku przenośnego odpalać laptopa albo w Windowsie, albo w Linuxie. pięć lat gwarancji na pendrive i trzy lata gwarancji na dysk. Całkiem fajne, polecam.